Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym filmie będziemy wykopywać, a zrobimy taki mały quizik. Kto wie, co to znaczy, niech napisze w komentarzu, a ja potem dam odpowiedź, co to jest. To co, bierzemy się do roboty. Podjadę trochę tutaj, żeby od końca albo od tamtego początku wykopywać. I te pietruszki są tutaj tak skryte właśnie. Taka jak marchewka była. I to jest już druga. Takiej małej to jeszcze nie wyrywam. Tu jest jeszcze chyba jedna. Tak. Trzecia. A posiałem tu tą gorczycę. I właśnie zarosło trochę to. A tutaj tak z trzy moja mama mówiła, żeby zostawić, to zostawię z trzy. Tak gdzieś pod początku. O, ale ta jest duża. Potężna. A to gdzieś pod początkiem tak zostawię kilka. I tu już pięć mam. Sześć. Siedem. Osiem. No może tu jedną taką zostawię. Chyba z tyłu podjadę. Tą sobie jedną zostawię. Tą też zostawię. I tą zostawię. To bierzemy się teraz od tej.
Może tak ręcznie spróbuję? O! Też idzie. Tu jest chyba już osiem. Raz, dwa. Są cztery, to tą wyrywam. Plus dziewięć chyba. Dziesięć. Jedenaście. Ale tu pietruszką zaczęła pachnieć. Teraz już biorę się za dwunastą chyba. Jak dobrze liczę. Taczką sobie podjadę. Tu jest chyba szesnasta. Siedemnasta. Osiemnasta. I dwudziesta taka duża. Tu jest ta pierwsza mała. Dwudziesta druga taka gruba. Tu jest trzecia. Dwudziesta czwarta. Taczką podjadę z Powiem wam, że pogubiłem się już w tym, yy, yy, w tym liczeniu. Chyba tu jest około trzydziestu. O, taka wielka. Kurczę, kurczę. I ostatnie dwie. Jedna, druga, a trzy. Tam mój dziadek trawę wykasza, tak słychać. Z pola wyrwane. Teraz idziemy obcinać nać. Podasz mi nóż tutaj, dziękuję. I obcinamy nać. Tutaj już ściąłem nać. Tak się to prezentuje. A tak się prezentuje nać w kompostowniku. Prawie tutaj przerosła. To na tyle w tym odcinku. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Do zobaczenia. Cześć.